Natomiast projekt. Powstało sześć specjalistycznych takich skrzyń, jak na początek w 2009 roku. Sześć tematów. Mennonici na Żuławach, w średniowiecznym mieście, świat wikingów, starożytny Rzym, rzymski legionista i historia higieny. Sześć takich skrzyń, które, no, takie trzy tutaj stoją z wyłożonymi i niektóre tutaj kopie zabytków tutaj są też wyłożone u Państwa na stołach. Taka skrzynia zawierała w sobie po pierwsze zestaw taki, powiedzmy, bardziej naukowy dla nauczyciela, czyli jakieś artykuły opisujące dany temat lub uszczegółowiające pewne rzeczy. Były też jakieś karty zadań, przykładowe jakieś tam scenariusze, propozycje zajęć, jakie można by tam było z dziećmi przeprowadzać. Oczywiście to wszystko do skserowania, do korzystania przez nauczycieli. Do tego były wydawnictwa książkowe zakupione, czyli każda taka skrzynia zawierała w sobie jeszcze jakieś pomocy naukowe, że nauczyciel mógł sobie rozszerzyć tę wiedzę na dany temat. Były też specjalnie przygotowane, te zalaminowane w dużych formatach zdjęcia z danej, do odpowiednich skrzyń, jakieś mapki, na przykład jak przy starożytnym Rzymie to starożytny Rzym. Wiadomo, że tam nie każdy dysponuje dzisiaj dziecko na przykład atlasami, to też jest taka pomoc chociażby, żeby na lekcji można było użyć i to wiemy, że się akurat podobały tego typu materiały, z tego co otrzymaliśmy informacje od nauczycieli.